Witam Państwa serdecznie, witam na kanale Wszystkie Wagi. Cieszę się, że ze mną tu jesteście, że słuchacie, że oglądacie, że się podoba. No to nam też się podoba i dlatego dzisiaj też przygotowaliśmy dla Was taki rozkład też. Również będzie dla tych osób, które są 50+. No ale oczywiście rozpocznę od wszystkich osób spod znaku wagi. Co to będzie na ten tydzień dla Was? Najpierw zrobię. Zobaczymy, jak to ten tydzień będzie wyglądał.
To było trochę takie nie wszystkim się podobały tablice akurat. Bo one były
Tu jest pokazane tak, że musicie uważać,
dużo
jeśli chodzi o wyjazdy, dlatego że jest tutaj pokazany wyjazd zagraniczny. Być może w tym tygodniu będzie planowany, niekoniecznie musi się odbywać u każdego z Was w tym tygodniu, ale w większości z Was może tak być. Więc tu jest pokazane, że możecie się pokłócić o ten wyjazd, bo nie będzie to pasowało dla innych osób, które z Wami mieszkają albo żyją. Tu jest pokazane, że będzie jakiś konflikt, którego możecie uniknąć. Trzeba po prostu wcześniej na ten temat porozmawiać i coś załatwić. Być może chodzi o opiekę nad zwierzętami, a być może też chodzi o to, że ktoś coś miał zrobić, a tego nie zrobi, bo wyjedzie. Więc to też jest tutaj istotne. Karty też pokazują, że sytuacja finansowa dla Was będzie bardzo dobra. No i niektórzy z Was mogą kłócić się o mieszkanie, więc też tutaj jakiś spór widać, no taki <laughs> mieszkaniowy. Zobaczymy, co to będzie na ten tydzień dla wszystkich 50+. Zobaczymy, co tu karty pokażą. Na pewno bardzo pozytywnie załatwione sprawy urzędowe. Tutaj widać, że u niektórych z Was może być planowanie powiększenia rodziny, będzie taka możliwość i karty pokazują też, że nie powinniście przejmować się funduszami, bo widać, że sytuacja finansowa będzie na dobrym planie, ale nie będzie to dobry tydzień na to, żeby podejmować inwestycje. Widać też, że czasem jest przepracowanie, przemęczenie, na które należałoby zwrócić uwagę. Karty też pokazują, że sami nie będziecie wiedzieć, co robić i jak robić. To jest taki dla Was tydzień chaotyczny, więc tu jest pokazane, że powinniście zostawić niektóre sprawy, niech one same się rozwiązują, niż mielibyście coś robić w jakimś chaosie, to wtedy do niczego dobrego nie będzie prowadzić.
3 lata chyba.
Dobrze. Zobaczymy, jaka będzie niespodzianka na ten tydzień dla wszystkich osób spod znaku wagi. Zobaczymy, co to będzie za niespodzianka na ten tydzień. I tu jest pokazana jakaś kobieta, więc mężczyźni, którzy samotni są i chcieliby znaleźć tą drugą połówkę, bądź chcieliby, żeby ktoś do Was wrócił, to oczywiście jest to możliwe. Widać, że jest tutaj dla Was kobieta, dobra kobieta o silnym charakterze, więc to też jest taką niespodzianką. I widać też w kartach, że niespodziewany przypływ gotówki to też dla Was jest dobrą rzeczą. Dobrze. Zobaczymy, jaka jest niespodzianka dla wszystkich 50+. Słabe ręce i tak się dzieje. Coś mam z ręcami. Jak długo tasuje się karty, to tak się dzieje. Nie utrzymuję. Zobaczymy, co tutaj Wy macie. Jakie niespodzianki. Tu jest pokazane, że będziecie trochę rozczarowani, troszkę Was rozczaruje jakiś mężczyzna, nie będzie mógł dokonać tego, na co oczekujecie, czyli będziecie mieli jakiś plan konkretny, on będzie chciał to zrobić, zrealizować i karty pokazują, że jemu się nie uda i będzie to dla Was rozczarowaniem, więc zastanówcie się, czy nie jest to rzecz, którą ma wykonać, która przewyższa jego możliwości, bo być może to jest tutaj problemem i dlatego to nie zostanie wykonane, a może należałoby też komuś pomóc.
Nagle,
O właśnie. Bo czasami ludzie nie mają umiaru. I czasami jest tak, że może dajemy coś za dużo od siebie albo za dużo wymagamy. I to też jest takim problemem. Dobrze, zobaczymy, co jest ważne dla Was, dla wszystkich osób spod znaku wagi. Zobaczymy najpierw dla Was, co jest takiego ważnego. Na pewno jakiś wyjazd przyjemnościowy i też sprawy uczuciowe, pieniądze. Widać, że to są takie najważniejsze rzeczy i widać tutaj, że będzie to na dobrym porządku, na dobrym planie. Zobaczymy, co jest ważne dla Was, dla wszystkich 50+. Zobaczymy, co tu karty pokażą.
No i na pewno jest osiągnięcie, duże osiągnięcie finansowe, więc to jest dla Was też bardzo ważne, więc warto jak najbardziej się tutaj w tym angażować. I tu jest pokazane, że na pewno też jest ważną rzeczą, jeśli chodzi o sprawy rodzinne, rozwiązanie tego konfliktu, być może tego, o którym mówiłam wcześniej, ale może też być jakiś inny konflikt. Tutaj był konflikt ogólnie dla wszystkich, tu jest pokazanie rozwiązanie konfliktu dla osób 50+, więc to wszystko ma na pewno jakieś konkretne znaczenie. Zobaczymy teraz, jak będzie wyglądała u Was miłość, jak to będzie się kształtować ogólnie. Co Cię czeka w miłości dla wszystkich osób spod znaku wagi. Zobaczymy, jak te karty pokażą. Na pewno tutaj w niektórych relacjach, związkach to widać, że dojdzie tak jakby do małżeństwa, do tego, co powinno być, zaplanowania, taka prawdziwa, poważna relacja, miłość dwojga. Widać też, że osiągniecie wszelkie cele, wszelkie możliwości swojej relacji, więc karty pokazują, że macie bardzo duże szczęście uczuciowe. Widać jeszcze, o, jeszcze jest do tego księżyc, także osoby, które chcą mieć dzieci, spodziewają się, to jak najbardziej jest to szczęśliwy okres i macie szansę na to, że macie szczęśliwy okres macierzyństwa niebawem. Osoby, które jeszcze tego nie planują, no to taka sytuacja może nastąpić. Natomiast jeśli planujecie, no to jesteście na dobrej drodze. Wszystko jest przed Wami i to jest do zrealizowania. Zobaczymy jeszcze, co będzie ważnego w tych uczuciach. I co ważnego, tu jest pokazane, że przede wszystkim będziecie opiekować się drugą połówką, drugą stroną. Wzajemnie jest opieka z jednej strony, z drugiej strony, więc widać, że może będziecie więcej zajmować się tą drugą osobą. A co zrobić, by naprawić błąd? No tu jest pokazane, że będzie problem, żeby błąd naprawić, bo osoba, z którą moglibyście być pokłóceni, być może jesteście pokłóceni, no to nie widzi swojego błędu. Jeśli nie jesteście pokłóceni, no to widać, że jeśli taka sytuacja by nastąpiła, no to musicie przedstawić błąd od razu. Jaki jest błąd, to możecie uniknąć nawet takiego konfliktu. Więc to jest wszystko uzależnione od tego, czy będziecie ze sobą rozmawiać, czy będziecie przy takim konflikcie rozwiązywać ten konflikt, zanim doprowadzi się to do takich wysokich urośnień, nie wiadomo do jakich metrów. I potem ciężko jest na przykład rozwiązać taki problem, ale zawsze możecie do nas napisać. Macie link pod filmem. Można zamówić u nas taką indywidualną wróżbę dla siebie i wtedy będziecie mieli
Mamy
taką szerszą informację na to, co się dzieje dokładnie w Waszym życiu. Ale zobaczymy, czy warto się dogadać, jak do tego podejść, czy po prostu dać szansę tej osobie. No to tu jest pokazane, że no dajcie szansę, warto się dogadać, dać szansę, ale zwrócić na to uwagę po prostu to, co mówiłam wcześniej, na to, co nie odpowiada Wam w danej relacji, no bo nie będzie to dla Was zupełnie korzystne. Zobaczymy teraz przesłanie dla Was na ten tydzień, dla wszystkich osób spod znaku wagi z kart Lenormand. Zobaczymy, co tutaj karty pokażą.
Chyba 5 tysięcy.
Co tutaj mamy w przesłaniach?
Nie wiem, no 55 plus.
Też ciężko je się tam nie chce wyjść ta, która powinna. Rozgniewani nieprzyjaciele i konieczna pomoc. Będziecie mieć na pewno jakieś nieprzyjemności z powodu nieprzyjaciół, czyli uważajcie, bo czasami możecie nie znać ludzi, którzy was nie lubią, nie tolerują, albo udają, że was tolerują, bo też tacy są niestety i to się z czasem potem człowiek o tym przekonuje, ale dopiero w późniejszym czasie, więc warto na to zwrócić uwagę i być może będą chcieli koniecznej pomocy, wy tego nie dacie od siebie z różnych przyczyn, no to będą bardzo rozgniewani i będą waszymi nieprzyjaciółmi, więc to mogą być osoby, które was lubią, ale już przestaną was lubić, ale mogą również być obcymi osobami, więc warto w tym tygodniu na to zwrócić uwagę. Po co się angażować w coś, co potem nawet ktoś nie podziękuje. To wszystko, co mogę tutaj dla Was powiedzieć na ten tydzień. Myślę, że macie taki szerszy rozkład, wiecie, co zrobić w tym tygodniu. I dziękuję ślicznie za wszelkie lajki, za komentarze, za subskrypcje. Również osoby, które mnie oglądają, a jeszcze nie subskrybują, to zapraszam do subskrypcji. Będzie nam miło, bo dzięki temu możecie wesprzeć ten kanał, aby się dalej rozwijał i wszystko będzie dla Was z korzyścią, bo będziemy mogli więcej filmów ciekawych nagrywać. A tymczasem dziękuję Państwu i do usłyszenia. Do następnego razu.